Siemano, ja jestem Mateusz, witam was na kanale Nie Grasz Nie Wygrasz i zapraszam na dzisiejszy film. Dobry występ Mattiego Casha oraz Mateusza Klicha. AC Milan zdemolował Lazio. Chelsea zagra w kolejnym finale. Marcin Bułka znów bohaterem, a Arkadiusz Milik zagrał słabo i go nie pokonał. A na sam koniec o zmianach na stanowisku trenera w Paris Saint-Germain oraz w Manchesterze United. Jeżeli interesujecie się piłką nożną, to koniecznie do nas dołączcie. Zajrzyjcie także na naszą grupę na Facebooku Nie Grasz Nie Wygrasz, link macie na dole w opisie i zapraszam do oglądania. Z kodem SPORT600 zgarniacie freebet o wartości 60 zł na stronie BETFAN. Link znajdziecie w opisie. Wczoraj odbyły się kolejne spotkania 24. kolejki Premier League. Nie możemy przejść obojętnie obok tego, co działo się w meczu Aston Villa z Leeds United, który jednym słowem możemy opisać jako szalony. Zakończył się on wynikiem remisowym po 3, a Matty Cash jak i Mateusz Klich byli jednymi z najlepszych graczy na boisku. Ten pierwszy asystował przy trafieniu wyrównującym Philippe Coutinho, a Mateusz Klich miał swój udział przy golu, gdy to podawał piłkę piętą. Widać, że obaj panowie są w wysokiej formie, a to bardzo cieszy. Nieco gorszy dzień miał na pewno Jan Bednarek, gdyż polski defensor w bardzo wymierny sposób przyczynił się do utraty gola. W meczu z Tottenhamem po 17 minutach nieszczęśliwie chciał zatrzymać dośrodkowanie, czym zmylił bramkarza i skierował piłkę do własnej bramki. To jednak nie miało konsekwencji na końcowym wyniku, bowiem święci stanęli na wysokości zadania, dwa razy odrobili straty, by ostatecznie wygrać pojedynek z drużyną Antonio Conte 3-2. Kolejną pewną wygraną zaliczyli za to piłkarze prowadzeni przez Pepa Guardiolę. 2-0 zwyciężyli z Brentford. Zaskoczenia nie było żadnego, gospodarze mieli kontrolę nad wydarzeniami na boisku, byli pewni siebie, radzili sobie z rywalami i ostatecznie mogą dopisać kolejne 3 punkty do swojego ligowego dorobku. Co ważne, to nad drugim Liverpoolem mają aż 12 punktów przewagi. Rzecz w tym, że Jurgen Klopp i spółka rozegrali o 2 pojedynki mniej. Jeśli je wygrają, to ich strata będzie wynosiła 6 punktów. To oczywiście sporo, ale już nie tak dużo jak 12 i będą mogli pokusić się jeszcze o ich dogonienie. Polski wkład do dzisiejszych wiadomości z wysp dołożył także Przemysław Płacheta, który zagrał 64 minuty przeciwko Crystal Palace. Niestety nie był to jego najlepszy występ, ale i takie mecze się zdarzają. Spotkanie zakończyło się remisem po 1, ale Orły mogły wygrać to 2-1. Rzecz w tym, że Zaha fatalnie spudłował z rzutu karnego, nawet nie trafił w bramkę. Tak w tym momencie prezentuje się cała tabela Premier League. Kto twoim zdaniem w tym sezonie wygra? Napisz w komentarzu. Do półfinału Pucharu Włoch awansował AC Milan. Wczoraj wygrali pewnie, demolując Lazio aż 4-0. Po tym meczu możemy stwierdzić na pewno jedną rzecz. Olivier Giroud to bardzo niedoceniany piłkarz. Zdobył dwie bramki i był zdecydowanie jedną z najlepszych postaci na boisku. Swoje trafienie otwierające wynik tego meczu dołożył Rafael Leao, a Franck Kessié w minucie 79 ustanowił wynik tego meczu na 4-0. Oznacza to, że w półfinale będziemy mieli kolejne derby Mediolanu, czyli rywalizację AC Milanu z Interem.
Klubowe Mistrzostwa Świata, tam rywalizuje Chelsea i ona zagra w finale. Jeszcze kilka tygodni temu fani The Blues chcieli natychmiastowego odsunięcia od składu Romelu Lukaku, a nawet jego odejścia. A to on wczoraj zdobył jedyną bramkę w meczu z Al-Hilal. Duży wpływ do tej wygranej miał także Kepa Arrizabalaga, który kilka razy uratował sytuację po wcześniejszych zaniedbaniach i błędach w grze defensywnej. Chelsea w finale zmierzy się z Palmeiras. Kolejny raz na ustach kibiców we Francji jest Marcin Bułka, który został gwiazdą spotkania w Pucharze Francji. Polak i jego Nicea mierzyła się z Olympique Marsylią i pewnie wygrała 4-1, a Bułka w kilku sytuacjach uratował wynik spotkania i był pewną postacią swojej drużyny. Był to jego trzeci występ z rzędu w podstawowym składzie i z każdego z nich może być naprawdę zadowolony. Od początku na boisku był obecny Arkadiusz Milik, ale dla niego na pewno nie było to dobre spotkanie. Otrzymał jedną z najniższych not na boisku za swój występ. Zinedine Zidane w Paris Saint-Germain, a Mauricio Pochettino w Manchesterze United. Media na Wyspach przekonują, że jest to bardzo realny scenariusz rozwoju sytuacji latem. Francuski trener jest marzeniem władz paryskiego klubu. Podobnie było z Pochettino, ale gra piłkarzy pod jego skrzydłami nie napawa optymizmem, jeżeli weźmiemy pod uwagę najważniejszy cel, jakim jest wygranie Champions League. Z kolei z Manchester United po zakończeniu tego sezonu z roli szkoleniowca odejdzie Ralf Rangnick. Zostanie on dyrektorem sportowym, a od lipca nowy szkoleniowiec obejmie pieczę nad piłkarzami. To właśnie dlatego w zimowym okienku transferowym United tylko sprzedawało i nikogo nie kupiło. Pochettino ma być faworytem nie tylko mediów, ale i samych piłkarzy, którzy bardzo chcieliby go mieć za swojego trenera. Zatrudnienie go przez United na pewno problemem nie będzie, ale za to jako druga taka alternatywna opcja brany jest obecny szkoleniowiec Ajaxu, czyli Erik ten Hag. Osobiście jako kibic United chciałbym, aby to właśnie on poprowadził Czerwone Diabły. Co też istotne, to prawdopodobnie od wyboru szkoleniowca będzie zależała przyszłość Paula Pogby, który decyzję o tym, czy zostaje, czy jednak odchodzi, ma podjąć dopiero po zakontraktowaniu trenera. A co wy o tym uważacie? Napiszcie na dole w komentarzu. Na dzisiaj to już koniec. Bardzo dziękuję, że oglądaliście ten film do samego końca. Zachęcam Was do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Pamiętajcie także o naszej grupie na Facebooku Nie grasz, nie wygrasz. Link macie tam na dole w opisie tego filmu. I do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!